Witam Was serdecznie na moim blogu Wyroby Joli. Dzisiaj przygotuję jajecznicę na pomidorku, na pomidorku z mojego ogródka. Do przygotowania jajecznicy przygotowałam jednego pomidora, jedną cebulkę, też z mojego ogródka i jajka od szczęśliwych kur, oczywiście. Zaczynamy. Włączam sobie patelnię i jajecznicę smażę na oleju kokosowym. Nie za dużo, żeby nie była za bardzo tłusta. W tym czasie kroję sobie cebulę. Wrzucam na rozgrzany olej kokosowy. Ona się troszkę y, y, podsmaży i jak już będzie taka y, delikatnie uduszona, to wtedy wrzucę pomidorka. Cebula jest już uduszona. Teraz wrzucę pomidory. Dodam sól i pieprz.
I pomidorki mamy już ładnie uduszone. Teraz wybijamy jajeczka. Oczywiście myjemy jajka przed wybiciem. Jeszcze odrobina soli. I lekko przemieszam. Jajecznica jest lekko ścięta. Wyłączam ogień i jest gotowa do zjedzenia. Apetycznie wygląda i też tak smakuje. Dziękuję.